Stworzenie świątecznego wieńca z naturalnych elementów, które możesz znaleźć w ogrodzie, jest bardzo proste i efektowne. Podstawę tworzy okrąg, który możesz kupić gotowy lub stworzyć sam, na przykład z drutu, wikliny lub zwykłych gałązek zaplątanych i umocowanych za pomocą drutu. Potem kolejno dekorujemy okrąg ozdobami. Bazą zwykle są gałęzie roślin iglastych, ale nie tylko. Oto kilka pomysłów. Najpiękniejsze rośliny zimozielone, które możesz wykorzystać w swoim wieńcu z ogrodu, to na przykład laurowiśnia o twardych, lśniących liściach i giętkiej łodydze. Ostrokrzew, który występuje w wielu odmianach kolorystycznych, dodatkowo jego największym atutem są czerwone kuliste owoce. Berberys w wielu wariantach kolorystycznych listowia. Irga o drobnych listkach i spektakularnie dużej ilości czerwonych koralików. Mahonia ma nieco mniej ozdobne liście, ale piękne granatowe owoce. Tuja, którą chyba każdy ma w ogrodzie, może wydawać się nudna, ale to świetna baza pod wieniec. A zestawienie kilku jej odmian w różnych odcieniach zieleni, od jasnego do niebieskiego, może dać niezwykły efekt. Ognik szkarłatny zachwyci Cię mnogością koralików od żółto-pomarańczowych po czerwone.
Różanecznik również może być wykorzystywany jako baza pod produkcję wieńca. Kiścień wawrzynowy również zachowuje swoje liście, które potrafią się pięknie wybarwić. Skimia to kolejny krzew zimozielony, który zachwyci Was czerwonymi koralikami. Bukszpan, wszystkim znany, będzie świetną bazą pod wieniec. Natomiast pieris japoński to prawdziwa gratka dla każdego ogrodnika. Oczywistą oczywistością są wszystkie drzewa i krzewy iglaste stanowiącą najbardziej popularną bazę pod wieniec. Możesz puścić wodze swojej fantazji i zrobić wieniec z tego, co znajdziesz w ogrodzie. Możesz dodać susz owocowy do swojego wieńca czy laski cynamonu. Wieniec z samych szyszek będzie równie spektakularny. Dodanie kokardy czy metalowych dzwonków prezentuje się równie wspaniale. Możesz dodać lampki, by rozświetlić całość. Możesz stworzyć też spójną ozdobę nie tylko w postaci wieńca. Stwórz wieńce na pergolę, przejścia, girlandy na drzwi i parapety. Wieńce wiszące czy ozdobne okienka, a nawet skrzynkę pocztową, by poczuć magię świąt.